Jo, siemano, z tej strony Alan i mm, powiem wam, czemu leży tyle rzeczy ten mm, moich. Czemu leżą? Mm, dziękuję wam, że wbiliście tak dużo subów. Dużo, bo y, jak co tą ilość, która jest teraz subskrypcji, y, to będzie mm, zarąbiste filmy. Przepraszam, że teraz brzydko powiedziałem, ale mm, to są bonusowe filmy, będą też. Na przykład yy, nie wiem jeszcze jakie, ale myślę, że będą spoko te filmy, widzą mi. Yy, pierwszy, tu mamy siłę natury, jeszcze niedokończoną. Zrobiłem jej rączkę. Tutaj jest lufa jej, tylko nie umiem jej robić jeszcze. Pakujący zabójca. Mm, w ogóle ta taka broń. Mm, ten. Ym, to wyobrażaliście się kiedyś, kiedy ktoś wam bije ro, ro, rolką ten z kartonu i mm, ktoś wam bije? Ale to jest możliwe. W Team Fortress dwa. A mm, piłka to jest bombka. To jest e, dobra broń dla mnie. Trochę. Dla mnie jest. Miałam tą broń, ale jej nie mam teraz. Przechodzimy teraz do weteranu. Weteran nosi się na piersi swe, swojego, swojej postaci. Jest. Mm, tu się nosi. To. Mm, mm. I daje chyba H P, nie wiem co on daje, bo nie mam weteranu. Kolejne. Bąk atomowy kop. Daje na osiem sekund niezniszczalność. Bąk atomowy kop. Wiśniowa fuzja. To jest wszystko o nim opisane. Oj. Możecie to wydrukować i na ten, na butelkę ten Pringlesów pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak zrobić taki bąk atomowy kop, bo mam taką jedną karteczkę mam. Mm. Proszę, mam tu jedną. Jeszcze. Wtedy mam jakieś problemy z internetem mam, ale to nic. Pistolet. Podręczny pistolet yy, będzie boja. Pistolet kupiłem. No, zwyczajny pistolet. Ten pistolet jest rzadki i, do, i, i dobry jest, bo jak grałem Team Fortress dwa dzisiaj przed chwilą, no to trafiłem. Mm, nie wiem jeszcze zadaję, bo go jeszcze nie dostałem, dopiero go wygrałem. Kolejny, plecak skauta, który nosi na plecach nosi, nosi w ogóle. To y, ta część, z tą kolanem, ona jest na plecach zawsze, ona leży.
Yy, to, to, to jest zwyczajna podstawowa rzecz. Skauta ubiór. I yy, ostatnia z jednej z najsilniejszych broni skauta, dubeltówka Astralium. Ast- na moim kanale było pokazane dubel, zło, złota broń dubeltówka Astralium. Yy, była pokazana drzwina. Yy, ona jest dość silna i ją można tylko zdobyć na Manapie, można ją zdobyć. Bilety, bilet kosztuje czternaście albo sześć złotych. Ale nie, nie da się ten czternaście albo sześć złotych, bo to jest na Steamie gra, a na Steamie możesz tylko dać dwadzieścia złotych, możesz dać. Jest tak. Tutaj jest mały celowniczek taki. Tu jest z kartą, tak wygiąłem i tak okrągło. I to wytnąłem to. I tu taśmą przykleiłem, tutaj też skleiłem na gorąco i rurki są przyklejone. Może, jak jest Astralium, to też możecie zrobić ten. Mm, na szaro też, bo szara to jest podstawowa, złota to jest Astralium, rzadka mega. Jest siła, siła natury, która jest tutaj, Astralium, którą robię też. Mm, pił. <laughs> Łuska wypada. Mhm. To są mm, wszystkie mm, ten mm, ten. Wymieniam połowę rzeczy skauta. Dają. A, za, a jeszcze za chwilę pojawi się film, jak y, zrobić bąk atomowy kop. Jako taką puszeczkę. Możecie sobie tak na gdzieś tak, możecie tak położyć, tak, tak fajnie to wygląda. To powącham. Fuj! <laughs> To śmierdzi chipsami. Dobra, mm, subskrybujcie i lajkujcie. Pa!